Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. No co prawda nie tak to spotkanie sobie wyobrażałem, bo jeszcze wczoraj w rozmowie z trenerem Michniewiczem usłyszałem taką deklarację, że będzie uczestniczył w dzisiejszym spotkaniu. Takie mieliśmy ustalenia. No przykro mi bardzo, że nie wiem na ile co się zmieniło, ale no w każdym razie nie możemy chyba liczyć już na... Czekaliśmy kwadrans, nie możemy liczyć na jego obecność, no ale trudno. Tą współpracę siedmiomiesięczną, niespełna siedmiomiesięczną z trenerem Michniewiczem będę wspominał bardzo mile, bo to były najpiękniejsze chwile chyba w takiej i mojej karierze sportowej i myślę, że na długo zostaną zapamiętane tutaj przez kibiców Podbeskidzia, jak i wszystkich sympatyków Podbeskidzia, bo to, co było niemożliwe, stało się realne, stało się możliwe i wszyscy w miesiącu czerwcu tego roku świętowaliśmy utrzymanie się w Ekstraklasie, co było, tak jak napomknąłem wcześniej, takim nieosiągalnym wynikiem. Ja myślę, że tutaj praca trenera Michniewicza na długo zostanie zapamiętana i to, co zrobił, bo rzeczywiście no, dokonał rzeczy niemożliwej i chciałbym tu też z pełnym przekonaniem jedną rzecz podkreślić, bo panowie wielokrotnie pisaliście w swoich wypowiedziach to, że w zasadzie do tego, że się Podbeskidzie utrzymało w Ekstraklasie, w znaczącym stopniu przyczynił się trener Kubicki. Ja chcę to zdementować. Ja jako trener również mam taką świadomość i z pełnym przekonaniem mówię, że nie sposób jest przygotować drużyny, nie wiem, jednym zgrupowaniem dziesięciodniowym do rozgrywek w całej rundzie. Ja myślę, że to, że Podbeskidzie się utrzymało w Ekstraklasie, to jest przede wszystkim zasługa trenera Michniewicza i całej drużyny. Chcę tutaj oficjalnie już powiedzieć, że od dzisiaj funkcję trenera pierwszego zespołu Podbeskidzia pełni pan trener Leszek Ojrzyński. Kontrakt został w dniu dzisiejszym podpisany. To były trudne, ale trudne chwile, zarazem bardzo szybkie decyzje. No w ciągu bardzo krótkiego czasu potrafiliśmy się porozumieć. Dodatkowym utrudnieniem było to, że trener Ojrzyński w tym czasie, kiedy rozpoczęliśmy dyskusję, był w Niemczech, był na stażu w Mönchengladbach, tak?
I to były trudne decyzje, no ale też bardzo szybko się zdecydował, podjął decyzję wspólnie ze swoim asystentem. W ciągu 10 godzin pojawili się w Bielsku Białej, mogliśmy sprecyzować, dopracować wszystkie punkty pozostałe kontraktu, no i w dniu dzisiejszym ten kontrakt został przez nas obu parafowany.
Trudne wyzwanie przede mną, ale wyzwanie, w które ja wierzę, że udanie tu będę pracował i też, tak jak mój poprzednik, będę mile wspominał, będę miał bardzo miłe chwile, bo potem poprzedni sezon był naprawdę fantastyczny w wykonaniu drużyny Górali. Tu troszeczkę widzimy, gdzie jest drużyna, pewnie dlatego, no myślę, że dlatego jest zmiana i się tu dzisiaj pojawiłem, bo duże, duże są nadzieje z tą zmianą i ja muszę wszystko zrobić, żeby tym nadziejom sprostać. Dziękuję.
Na jak długo została ta umowa podpisana? I też drugie pytanie do trenera Ojrzyńskiego. Panie trenerze, gdyby mógł pan w krótkich słowach powiedzieć, jaki będzie pomysł Leszka Ojrzyńskiego na Podbeskidzie?
Umowa została zawarta do czerwca 2014, czyli do zakończenia sezonu, z możliwością przedłużenia oczywiście, bo taka możliwość, jeśli będzie między nami chęć porozumienia, to na pewno się dogadamy co do dalszej współpracy. To tyle.
Pomysł na grę, jeśli chodzi o konkretny pomysł, to jest za szybko, bo ja muszę poznać drużynę, jestem po rozmowach indywidualnych, bo od wczoraj jestem w Bielsku i udało mi się praktycznie z każdym z tych zawodników, którzy są zdolni do gry aktualnie, porozmawiać. To już poznaliśmy się, jestem mądrzejszy, też przeprowadziłem zajęcia treningowe i trzeba szybko podejmować decyzje, bo jutro już mamy bardzo ważne spotkanie i też po tych pierwszych spotkaniach, gdzie wiemy, że teraz są cztery mecze do rozegrania, potem jest dłuższa przerwa na reprezentację i wtedy może będziemy mądrzejsi o te cztery mecze, ale też nie ma czasu się asekurować, tylko trzeba jak najszybciej wyjść i zdobywać punkty i przede wszystkim pomysł będzie tak dostosowany, żeby zdobywać punkty. Każdy przeciwnik jest inny, bo inaczej gra Ruch, inaczej gra Śląsk, a to są dwaj nasi najbliżsi przeciwnicy i zaczynamy jutro i mamy plan jeszcze, co prawda mamy zajęcia przed sobą i też kilka rozmów, ale na pewno wyjdziemy po to, żeby zdobyć 3 punkty.
Czy przewiduje pan duże zmiany w składzie?
Dużych może nie, ale zmiany powinny nastąpić. Widzę potencjał w drużynie, widzę też szansę dla siebie jako trenera, że sprawdzenie się, bo wiemy, gdzie jest Podbeskidzie aktualnie i jeśli nam się uda szybko wyjść z tej trudnej sytuacji, no to tym bardziej większa będzie satysfakcja. No ja lubię wyzwania i tak to traktuję i wierzę w tych chłopaków, że to są ludzie ambitni, pracowici i charakterni i musimy szybko znaleźć wspólny język, szybko Grać skutecznie, żeby piąć się w górę tabeli.
Ten charakter kielecki, który był w Kielcach, który pan tam wprowadził, za którym tam tęsknią do dzisiaj, da się to wprowadzić w Podbeskidziu?
Nie wiem, czy da życie to wszystko pokaże i zweryfikuje. No, na pewno coś zrobimy w tej lidze, to mogę obiecać, a jeśli chodzi o te charaktery, no to kierownik już ostrzy ciupagi, że na najbliższy mecz na pewno będzie atrakcyjnie. Ja od siebie dużo wymagam i wymagam też bardzo dużo od swoich zawodników i zaangażowanie to jest podstawa, to jest to fundament tego wszystkiego, co chcemy zrobić i jeśli w tym elemencie ustępujemy drużynie przeciwnej, to już zginęliśmy. Nie ma prawa tak być i tak sobie to wyobrażam. Jak ktoś będzie odstawiał nogę, czy ktoś będzie miał problemy z bieganiem, a tego nie zgłosi, że ma jakiś problem, bo jest niedysponowany, to niedługo nie będziemy go widzieć w Podbeskidziu. No to tak to ma wyglądać i albo ktoś się na to pisze, bo to jest gra poważna i rozgrywki poważne, o prestiż, o punkty i nie będę tego tematu rozwijał i zaangażowanie jest najważniejszą, czy jedną z ważniejszych cech, od której musimy zacząć, a później są aspekty techniczno-taktyczne i jeśli chodzi o styl gry, ale tak musi to wyglądać, że każdy musi dać z siebie wszystko.